Przepis na udka faszerowane. Mam tutaj 4 nogi. Jeszcze jeden drumstick i udko mi się rozmraża, bo akurat miałem zamrożone, także jakimś cudem tutaj postaram się to wyoddzielać od kości, może ponacinam. Nawet nie tego nagrywał. Nie będę przedłużał, po prostu biorę się za robotę. Przyznam się bez bicia, że myślałem, że to pójdzie bardzo ciężko, ale jedna nóżka no, poszła bajecznie, tak jak widziałem na internecie, jak się ludzie mordują za trybowaniem tego kurczaka, to nie mogłem się wspomóc, żeby zrobić ten przepis, no ale tutaj idzie to bajecznie prosto. Wystarczy taki jeden mały nożyk. Tak jak widać, jedna nóżka już oddzielona jest od kości. Tu nawet mam taką kieszonkę w środku, kostka elegancko wyszła. To wszystko ładnie potem zawijamy z farszem. Ewentualnie możemy jakąś wykałaczką delikatnie pospinać, tak żeby nam ten farsz nie wyleciał. Farsz jest fajny, bo jest warzywny. Dajemy marchewkę, dajemy pietruszkę, dajemy seler, serek topiony, także tutaj przepis myślę, że każdemu przypadnie do gustu. Jedyny problem to tylko z tym porcjowaniem tych nóg, ale tak jak wspomniałem przed chwileczką, nie ma wcale takiej dużej tragedii. Ja myślałem, że to będzie dużo trudniej, ale wystarczy jeden w miarę, czy no w miarę dobry nóż i wszystko idzie elegancko. Wiadomo, tniemy przy samej kości, żeby jak najmniej strat mięsnych było. Jest troszkę zabawy, nie jest to takie szybkie danie, jak zazwyczaj, które nagrywam bez większej pracy. No tutaj troszeczkę się musimy pobawić, ale trud będzie się opłacał, także tutaj w przepisie jest 6 do 6 tych udek. Tak jak mówiłem na samym początku, ja tutaj mam 4 całe nogi i kawałek mi się jeszcze rozmraża. Jak ktoś nie chce tej mordęgi oglądać, no to można przewinąć do przodu. Jak nam się nie chce bawić takim obieraniem mięsa, no to można kupić gotowe udka już oddzielone od kości, tam pewnie mechanicznie jakoś. I już mamy jeden problem z głowy. Fakt faktem ciężko kupić takie duże udka, żeby to było fajnie do zwinięcia, ale najwyżej zrobimy więcej takich małych udeczek i też będzie. Dobra, jedną część już mamy wygoloną. Teraz zostało do tego śmiesznego drumsticka. Mięso z nogi jest dużo smaczniejsze, jak na przykład z fileta. Fajnie to wygląda. No i tutaj elegancko nam się już kość cofa. Praktycznie dojdziemy do samego końca.
Myślałem nad tym, żeby nawet odciąć ten kawałek i zostawić ten kawałek kostki na samym końcu naszej nogi. Ale nie będę zdziwiał, bo jak przepis jest taki dobry, zapomni się ktoś i zje z tą kością i potem trzeba będzie leżeć na sorze. No i tak ta zabawa wygląda z tymi łapami. Wszystko się fajnie cofnęło. Tu mamy te kawałek tej chrząstki. No i tak przygotowane nogi będziemy później faszerować. Mamy wyluzowane, przepłuczemy wodą i na razie odstawimy. Nie będą nam na razie potrzebne. Teraz zajmiemy się zrobieniem farszu. Te nogi będziemy przyprawiać naszymi jakimiś ulubionymi przyprawami. Ja tam przyprawię pewnie złocistą do kurczaka, ewentualnie z tym dodatkiem chili, żeby było troszkę ostrzejsze. Damy z dwie, trzy łyżki oleju, tak żeby nam to się wszystko ładnie w te nogi obrało. I damy jeszcze łyżkę soku z cytryny. Ja mam tu akurat gotowca, nie będę wyciskał na świeżo. Także dam jeszcze łyżkę soku z cytryny. Wymieszam to z olejem, z przyprawą i później to nasmarujemy te nasze nogi i wsadzimy do lodówki na minimum 12 godzin. Mówiłem, damy z 2-3 łyżki oleju. Ja to dam akurat mam słonecznikowy, zimno tłoczony. Jak braknie, to jeszcze możemy dołożyć łyżkę soku z cytryny. Do kurczaka ostra i dam troszkę złocistej. Jeszcze troszkę sypniemy. Nóg jest trochę, także. Dobra, przyprawy, tak jak mówiłem, używamy jakie lubimy. Nie ma tutaj jakichś określonych przypraw. Troszkę możemy jeszcze to posolić. Z pół łyżeczki soli. Troszeczkę pieprzu, już nie dużo, bo przyprawa też jest ostra. Wszystko to razem wymieszamy i nasmarujemy nasze nogi i wrzucimy do innej miski, tak żeby nam się to przeżarło w tej lodóweczce kilkanaście godzin. Jak będzie mało, to zawsze możemy tej przyprawy to robić. Tak jak mówię, tutaj jest dowolność, jakie lubimy. Także nasze nóżki ładnie wyluzowane. Można powiedzieć luziki, bez ciupanki.
Wysmarujemy w naszej przyprawie i odstawimy. Zaraz to wszystko razem i tak jeszcze przemieszam, także tutaj nie ma obawy, że tych przypraw znowu braknie. Zajmiemy się za chwilkę farszem. Przygotujemy go wcześniej. Bo będzie troszkę zabawy. Do farszu będziemy potrzebować 3 marchewki, jedną albo dwie pietruszki, w zależności jak tam mamy, pół selera, jedną cebulę i 30 deka pieczarek. Także jest troszkę tutaj składników. Nie jest to taki przepis, tak jak mówiłem, zbytnio szybki. Troszkę nam to czasu zajmie. Tak myślę, 15 minut na takich 6 nóżek, jakby nam przyszło wytrybować, to trzeba sobie zostawić tyle czasu. Też dość długo zajdzie znowu z tarciem na tarce, chyba że to zrobimy w maszynie. Także tak zamarynowane nóżki odstawiamy pod przykryciem, przykryjemy folią do lodóweczki na około 12 godzin. Mamy gotowe i się marynują w lodóweczce. Możemy przygotować wcześniej już nasz farsz. Do tego celu, tak jak mówiłem wcześniej, potrzebujemy 3 marchewki, jedną pietruszkę, jedną taką większą akurat, pół selera, 30 deko pieczarek i jedną cebulę. Cebulę kroimy w kostkę, pieczarki w półplasterki, a włoszczyznę ścieramy na oczkach grubych. Wszystko razem wymieszamy z serkiem topionym. Ja tu użyję serek zwykły topiony, można użyć jakiś ziołowy czy pieczarkowy. Ja mam ten zwykły kremowy. Przyprawiamy według własnego uznania, także ja tu dam troszkę pieprzu, soli, może jakieś ziółka typu tymianek, oregano. Także zabieram się za krojenie i wracamy za krótką chwilę. Włoszczyznę mamy startą, teraz bierzemy się za pieczareczki i później pokroimy jeszcze cebulkę, wszystko wymieszamy. Przyprawimy pewnie zaraz przed faszerowaniem, tak żeby zbytnio wody nam to wszystko nie puściło. Także tutaj farsz z kilku składników, takich chyba, które każdemu będą smakować. Bierzemy się dalej za pracę. Jest troszkę zabawy z tym przepisem. Akurat z tych przepisów, które ja szukam, staram się wyszukiwać takie, żeby były szybkie, smaczne i proste w zrobieniu. Tak tutaj no, ten przepis jest troszeczkę bardziej skomplikowany za sprawą tego trybowania tych nóżek. No i do tego jeszcze musimy troszkę pościerać tych warzyw, ale trud będzie opłacalny.
Też należy pamiętać, żeby to przygotować te nogi dzień wcześniej przed smażeniem, tak żeby nam to wszystko ładnie tam przeszło w lodóweczce. Ja tutaj użyję, tak jak widać, jednej dużej cebuli. Pietruszki nie dawałem zbytnio dużo, można dać dwie, jak ktoś lubi. Ja dałem jedną. Co do przypraw, to jeszcze coś wymyślimy, ale może i dorzucimy jeszcze natkę pietruszki, tymianek, oregano. Ewentualnie jak ktoś nie ma, to można użyć ziół prowansalskich, także to zaraz będziemy wszystko razem mieszać. Jeszcze do tego dojdą pieczareczki. Tak jak widać, farszu wychodzi naprawdę spora ilość. Z racji tego, że ja będę robił tylko 4 nogi, no i jeden taka oszukana, to na pewno mi tego farszu zostanie, także będę mógł zrobić pewnie jeszcze drugi raz. Jak będziemy robić takie 6 nóg sporej wielkości, to powinno nam spokojnie to wystarczyć. Ewentualnie możemy zrobić z 7. Przyprawimy teraz troszeczkę, dorzucimy trochę oregano liofilizowane, troszkę tymianku, natki pietruszki, troszkę bazylii. Takie standardowe zioła. Możemy sypnąć równie dobrze zioła prowansalskie. Do tego jeszcze można majeranek dorzucić. Mamy trochę pieprzu, świeżo mielonego. No i z pół łyżeczki sypniemy soli kłodawskiej. Jeszcze troszeczkę, bo jest tego trochę, także dorzucimy jeszcze troszkę majeranku. Majeranek praktycznie do wszystkiego się nadaje. Troszkę czosnku staropolskiego. Jak mamy inny, to możemy dać inny. I szczyptę naturalnej jakieś tam warzywka. Wszystko to razem wymieszamy teraz z serkiem, tak jak mówiłem, topionym. Ja tu mam jedną sztukę. Zwykła, śmietankowa. Już pod wpływem samej soli nam te warzywka troszkę siadły, także jeszcze przemieszamy to teraz z serkiem. To tym bardziej się nam to wszystko zmniejszy jeszcze.
No i tak jak wspominałem, z całej miski zrobiła się połowa, także jak mamy 6 udek, to spokojnie nam tego farszu wystarczy. Nie powinno tego zostać. Pewnie troszkę zostanie, bo tak jak mówię, mam 4 nogi, jednego drumsticka i kawałek udka, także tutaj myślę, że troszeczkę może zostać, choć będę się starał to upchać na maksa. Także to też odstawiamy do lodówki. Jutro będziemy się bawić z pieczeniem. Będziemy piekli jakieś półtorej godzinki. To już poleżakowało. Farsz również. Tak jak mówiłem wcześniej, że będę to przyprawiał dopiero przed faszerowaniem, ale zrobiłem to wcześniej, żeby teraz poszło szybciej. Także to jak widać, nic w ogóle farsz nie puścił wody, także jest bardzo dobrze. Nóżki poleżały około 10 godzin, także będziemy teraz faszerować. Mogą się nam przydać jakieś wykałaczki, jeżeli byśmy chcieli to tak fajnie wyzapinać, żeby nam jak najwięcej farszu weszło. Także ja zabieram się za napychanie. No ja tą nóżkę tutaj, tak jak widać, przebiłem jeszcze dwoma wykałaczkami, tak żeby trochę tej skóry, tego mięska razem połączyć, żeby mi czasem podczas pieczenia to mięsko nie wyleciało. No chwilkę schodzi z tym nabijaniem, nie jest tak szybko. Powiedziałbym, że szybciej zejdzie z tym trybowaniem, jak z tym faszerowaniem, żeby to dobrze dopchać pod sam koniec. No, cztery nogi mamy napchane na full, ile tylko mogło, to tego wrzuciłem. Jeszcze nawet wrzuciłem troszkę, bo myślę, że troszeczkę farszu mi zostanie pod spód, pod nasze nóżki. Też jak czytałem na internecie, to też tak niektórzy robią. Niektórzy nawet po 16 takich nóg faszerują na imprezy, bo jest ponoć rewelacja. Także ja tu mi tu został jeszcze jeden taki duży drumstick i kawałek nogi już tak rozciętej, także też będę spinał wykałaczkami. Myślę, że akurat na te 6 kawałków, co ja miałem, to zostało mi tyle farszu, także tutaj proporcje są dobrze przeliczone. Piekarnik włączamy na 190 stopni. Będę to piekł, no może na 180 będę piekł z półtorej godzinki. Tak jak mówiłem wcześniej, jak na internecie piekli różnie, bo jak pieką w folii, no to 180 stopni, 45 minut do godziny, jeżeli byśmy piekli w rękawie. Ja tu będę piekł dłużej, no bo tutaj mi się naczynie samo nagrzeje, to chwilkę też zejdzie, także jakieś półtorej godzinki, 180-190 stopni. Przy czym tam pod koniec, może z 10 minut, 15 przed końcem zdejmiemy pokrywkę, tak żeby nam się ta skórka ładnie przypiekła. Cały farsz udało mi się wykorzystać, przy czym no nie zmieści mi się to wszystko do jednego naczynia, tak żeby to musiał to piec na dwa razy. Chyba że jakoś tam cudem na górny poziom wrzucę piekarnika. Także tutaj mamy jednego takiego dużego drumsticka. I tak jak mam takie drumsticki, też się fajnie je faszeruje, nawet lepiej niż całą nogę. Tutaj mam akurat udko, tylko takie większe, rozcięte. Można byłoby to jeszcze rozbić delikatnie tłuczkiem, tak żeby to w ogóle było bardzo dobrze zwinąć, ale już mi się nie chciało. Także tutaj zawiniemy, zepniemy wykałaczkami.
I też to zapieczemy, taką rolatkę. Ostatnie te dwie części upieczemy na patelce. Odwróciłem skórą do góry, tak żeby wiadomo się ten farsz nie powylatywał. Skórka się ładnie przypiecze. Także trzeba będzie zrobić na dwa razy. Pieczenie dobiega końca, także wyjmiemy nasze cudeńka. Zobaczymy, jak to się prezentuje. A jak mówiłem, piekłem godzinę 20 pod przykryciem i 10 minut ostatnie troszkę odkryłem, żeby mi się ta skóreczka troszkę przypiekła. Taki jest efekt końcowy, także zaraz wrzucam tę następną porcję już na patelce i pieczemy dalej. Także jeżeli przepis się podobał, to życzę smacznego i pozdrawiam serdecznie.